Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 4. Stres a mindfulness. 4.5 Jak monitorować poziom stresu i reagować z uważnością. Zagadnienia. 4.5.1 Zrozumienie stresu. 4.5.2 Metody monitorowania poziomu stresu. 4.5.3 Reagowanie na stres z uważnością. 4.5.4 Techniki relaksacyjne. 4.5.5 Wsparcie społeczne. 4.5.6 Zasoby i narzędzia. Monitorowanie poziomu stresu jest kluczowe dla utrzymania zdrowia psychicznego i fizycznego. Dzięki świadomemu obserwowaniu swoich emocji i reakcji można lepiej radzić sobie ze stresem oraz wprowadzać skuteczne techniki uważności w codziennym życiu. Poniżej przedstawiam kilka metod monitorowania stresu oraz sposoby reagowania na niego z uważnością. Definicja stresu. Stres to reakcja organizmu na różne bodźce, które mogą być emocjonalne, fizyczne lub psychiczne. Stres może być pozytywny, eustres, motywujący do działania, lub negatywny, dystres, prowadzący do problemów zdrowotnych. Objawy stresu. Warto znać objawy, które mogą świadczyć o podwyższonym poziomie stresu, takie jak napięcie mięśniowe, problemy z koncentracją, drażliwość, zmęczenie, problemy ze snem, zmiany w apetycie. Dziennik emocji. Prowadzenie dziennika, w którym zapisujesz swoje emocje i sytuacje, które wywołują stres, może być pomocne w identyfikacji wzorców. Zapisuj, co czułeś w danym dniu, jakie sytuacje wywołały stres oraz jak zareagowałeś. Po kilku tygodniach przeglądaj notatki, aby zauważyć powtarzające się sytuacje i emocje. Skala stresu. Ustal prostą skalę, np. od 1 do 10, aby oceniać swój poziom stresu każdego dnia. Możesz zaznaczać poziom stresu w kalendarzu, co pozwoli na łatwiejsze zauważenie wzorców w czasie. Aplikacje mobilne. Istnieje wiele aplikacji, które mogą pomóc w monitorowaniu stresu. MindShift, aplikacja, która oferuje techniki radzenia sobie ze stresem i pozwala na śledzenie nastrojów oraz poziomu stresu. MoodFit umożliwia śledzenie nastroju, poziomu energii i stresu, a także zawiera różne techniki relaksacyjne. Zastosowanie technik uważności. Po zauważeniu objawów stresu, ważne jest, aby zareagować w sposób świadomy. Wykorzystaj techniki uważności, aby złagodzić stres. Medytacja 5-4-3-2-1 to szybka technika, która może pomóc w powrocie do chwili obecnej. Zidentyfikuj 5 rzeczy, które widzisz. Zidentyfikuj 4 rzeczy, które słyszysz. Zidentyfikuj 3 rzeczy, które możesz poczuć, dotyk. Zidentyfikuj 2 rzeczy, które możesz powąchać. Zidentyfikuj 1 rzecz, którą możesz smakować. Uważny oddech. Skoncentruj się na swoim oddechu, aby się uspokoić. Wykonaj kilka głębokich oddechów, licząc do 4 podczas wdechu, wstrzymując oddech na 4 sekundy i wydychając przez 6 sekund. Powtórz ten cykl kilka razy, aż poczujesz się bardziej zrelaksowany.
Relaksacja mięśniowa. Użyj techniki progresywnej relaksacji mięśni, aby zredukować napięcie. Skoncentruj się na napięciu mięśni w różnych częściach ciała, a następnie je rozluźnij, zaczynając od stóp i przechodząc do głowy. Aromaterapia. Użyj olejków eterycznych, takich jak lawenda lub eukaliptus, które mają właściwości uspokajające. Możesz stosować dyfuzory lub dodać kilka kropli olejku do kąpieli. Rozmowa z bliskimi. Czasami rozmowa z przyjacielem lub członkiem rodziny może pomóc w złagodzeniu stresu. Wybierz osobę, z którą czujesz się komfortowo i podziel się swoimi uczuciami. Grupy wsparcia. Rozważ dołączenie do grupy wsparcia dla osób z podobnymi doświadczeniami. Takie grupy oferują możliwość dzielenia się doświadczeniami oraz uczą, jak radzić sobie z emocjami i stresem. Aplikacje do medytacji i uważności. Headspace i Calm oferują kursy medytacyjne, które uczą technik radzenia sobie ze stresem. Breathe, prosta aplikacja, która prowadzi przez ćwiczenia oddechowe. Książki i kursy. The Miracle of Mindfulness autorstwa Thich Nhat Hanh to doskonała pozycja dla osób chcących zgłębić temat mindfulness. Rozważ kursy online dotyczące mindfulness, takie jak te oferowane przez platformy Coursera czy Udemy. Monitorowanie poziomu stresu i reagowanie na niego z uważnością to kluczowe elementy skutecznego radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami. Dzięki świadomej obserwacji swoich emocji i stosowaniu technik mindfulness, można znacznie poprawić jakość życia oraz zmniejszyć negatywne skutki stresu. Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 4. Stres a mindfulness. 4.5 Jak monitorować poziom stresu i reagować z uważnością.